Szanowna Pani Senator, Szanowni Panowie Starostowie, Szanowni Państwo Radni, Rady Powiatu, Rady Miasta Stalowej Woli, Szanowni Panowie Oficerowie, Panie Pułkowniku i dowódcy poszczególnych jednostek wojskowych Niżańskiego Garnizonu, Panowie dowódcy Państwowej Straży Pożarnej, Policji, Szanowni Państwo przedstawiciele grup patriotycznych, stowarzyszeń paramilitarnych, między innymi Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, ale też innych, które na terenie i miasta Stalowej Woli, i naszego regionu tak pięknie świadczą o naszych bohaterach, o synach naszej ziemi. Drodzy żołnierze, droga młodzieży ze sztandarami, drodzy Państwo dyrektorzy, nauczyciele, wszyscy zebrani na cmentarzu komunalnym, Szanowny Panie Prezydencie, jako organizatorze tych wspaniałych wydarzeń dla upamiętnienia osiemdziesiątej piątej rocznicy zbrodni katyńskiej. Szanowni Państwo, inscenizacja, którą kilkanaście minut temu mogliśmy zobaczyć w Parku Miejskim, była bardzo ujmująca, przejmująca i wzruszająca. Ona pokazała nam tylko wycinek ostatnich dni naszych bohaterów, tych, którzy osiemdziesiąt pięć lat temu decyzją Sowietów zostali zastrzeleni strzałem w tył głowy. Widziałem wzruszenie na twarzy zarówno starszych, ale też widziałem łzy w oczach i na policzkach wśród młodych, wśród i dziewczynek, i chłopców. I dobrze, że takie świadectwa tamtych dni są wykonywane w tak namacalny sposób. W książce możemy przeczytać wiele. Film, taki jak Katyń, też oddaje to, co wtedy działo się na terenie Katynia i innych obozów kaźni. Ale gdy zobaczymy to w tak szczególnych warunkach, przy udziale grupy rekonstrukcyjnej, ludzi, którzy mają na sobie mundury żołnierzy Wojska Polskiego, Policji, Straży Granicznej, mundur leśnika, to wtedy to wzruszenie faktycznie jest zupełnie inne.
Jego poziom jest ekstrema-, ekstremalny. I bardzo dziękuję panu prezydentowi Lucjuszowi Nadbereżnemu za to, że tego typu wydarzenia są organizowane na terenie miasta Stalowej Woli, że młode pokolenie może poczuć, może dotknąć, może zobaczyć, jaki dramat rozegrał się, jeżeli mówimy o Katyniu, osiemdziesiąt pięć lat temu. I cieszę się z obecności młodego pokolenia, bo tak jak pani senator Janina Sagatowska powiedziała, to wy, kochani, jesteście tymi, którzy będą tę pamięć nieśli dalej, po nas. To od was będzie zależała przyszłość naszej ojczyzny i bardzo chcemy, abyście ją kształtowali w oparciu o wartości, takie jak Bóg, honor, ojczyzna, abyście wiedzieli, że wasi rodacy oddali życie za wolną i niepodległą Polskę, że walczyli do końca dni, że po prostu poświęcili to, co mieli, swoje rodziny. Dzisiaj widzieliśmy, że leśnik Henryk Chudzik był straszony, że przyjdą po żonę i po dzieci. Ale mimo to nie złamał się. Mimo to poświęcił swoje życie i nie zdradził naszej ojczyzny. Tak jak jego kompanii, tak jak blisko dwadzieścia dwa tysiące oficerów, leśników, naukowców, listonoszy, tych, którzy wtedy stanowili elitę naszego narodu. Taką elitą, moi drodzy, za niedługo będziecie właśnie wy. I bardzo nam zależy, abyście z tej dzisiejszej lekcji, ale też innych lekcji, których jesteście świadkami, wyciągnęli odpowiednie wnioski. Abyście budowali Polskę silną, bezpieczną, w pełni wolną i w pełni suwerenną, opartą o waszą wiedzę, o wasze umiejętności, o to, co będziecie potrafić, ale też opartą o pamięć. Właśnie o tych, dzięki którym żyjemy w niepodległym państwie. Opartych o pamięć tych, którzy przez Sowietów zostali potraktowani strzałem w tył głowy, a dla nas są wielkimi Polakami, są wielkimi rodakami, są tymi, którzy nieśli polskość, niepodległość, suwerenność i wszystko to, co potrzebne, aby żyć w bezpiecznym państwie. Pamiętajcie o tym, moi drodzy. Pamiętajcie też o tym, że należy oddawać honor i szacunek żołnierzom Wojska Polskiego.
Nasza ojczyzna ma takie, a nie inne położenie. Innego nie będzie. Każdego dnia będziemy musieli zabiegać o to, żeby żyć w wolnym kraju. I każdego dnia potrzebujemy silnej armii. Potrzebujemy ludzi, którzy będą stali na straży naszego bezpieczeństwa, odpowiednio ukształtowanych, odpowiednio sformowanych, oczywiście wyposażonych i wyszkolonych. I bądźmy im wdzięczni. Wyrażajmy szacunek, wyrażajmy pozytywne myśli, pozytywne emocje. Zapraszam też do zaangażowania się w polskie wojsko. Ono powinno stać przed wami otworem. Dziękujmy naszym żołnierzom za to, że dbają o naszą niepodległość i pamiętajmy o bohaterach, o tych wszystkich, którzy oddali swoje życie na rzecz wolnej, suwerennej i niepodległej Polski. Niech żyje Polska, cześć i chwała bohaterom. Dziękuję bardzo.